Bo Disaster nie mogłam znaleźć. Chyba że żartowała. Znaczy żartować. Żartował. O, i wszyscy rysują.
Czyli jak robimy? Wszyscy w jednym czasie?
Rysują. No, wszyscy rys rysują, no. Później zgadujemy, co to jest. Ręka mi się trzęsie.
Czekaj, Melka, bo nie mogę teraz. To dobrze. To będą punkty.
I ja nie wiem, czy ja dobrze rysuję.
Ja już mam.
Serio?
Ładnie?
Albo w sumie jeszcze nie.
Tak. Chciałam tak. Chciałam. Kuźwa, chciałam tak. Boże.
Ale się stresuję.
Kuźwa, co ty robisz, Guga? O. Boże! No ej, no kuźwa, w to trafiłam, kurde. Ja to piduję te interesy. Tylko że mam jeszcze dużo czasu, to sobie pokoloruję, a co? <laughs> Ja pierkurę. No dobra. A czemu nie mogę w to trafić?
O! Nie tu. Dobra.
To wygląda okropnie.
Miałam easy.
Kuźwa, całe zakolorowałem. Dobra, nic nie mieszam.
Co?
No ostatnie kuźwa!
Marmelka, opuściłaś grę.
Nie. Aha, utracono połączenie z hostem.
O Jezus! Co to jest?
O.
No nie ja. A miałam tak ładnie narysowane. Zaraz.
Yy. No jak?
Co?
Aha.
Ej, nie wiem.
O, zdążyłam.
Aha!
Ja pieprzę.
Dobra.
Kuźwa, <laughs> zdążyłam. Ale jak krótko. O.
Jak się posypało. Marmelka, możesz dołączyć jeszcze?
Nie?
No przecież wpisałam!
Ale za późno.
Pierdocie, facepalm. Ej, wyskoczyło mi osiągnięcie facepalm! Prze, ja piejdoję, kosmos, no kosmos!
Dziękuję.
Ale czajcie, to wpisywałam i... To trzeba tak szybko wpisywać. No pogięło was?
O Bożu.
Pogięło! <laughs> Pogięło was? Co to tak szybko? I ten tryb jest też spoko. O, Boże. Co?
No kuźwa, to jest banalne przecież. Dajcie chwilę. Halo?
Co to?
No siema, co tam?
Kuźwa, harpun! Ty żeś harpun widział, ty!
Nie, nie, nie.
Rybę narysował i kuźwa wędkę!
A idę, a co?
Piejdoję ty... O, o.
Mogę podjechać.
A jak się pisze mózg? Bo... <laughs> Powiedziałam to na głos.
No to przyjadę po ciebie.
Jak się pisze mózg? Miałam ten... Ja nie umiem po polsku.
Aha, no to mogę przyjechać. Tak za dwadzieścia bym był u ciebie.
<laughs> Jak się pisze mózg?
No nie ma, nie ma, nie ma.
O. O, ale nie wiem.
Dobra.
No weźcie!
No, nara, nara.
Kaśka, ty kurdy! Co?
Co? Jak? Aha, wodna, no w sumie tak.
O, Jezu, piłka wodna, ja piejdoję, nie. Szłam w ogóle innymi torama, torami. Myślałam, że jakoś coś tam grać, coś tam... Co... <laughs> Kuźwa. O Boże. Co to jest? Nie, wy przesadzacie. Wy przesadziliście, kuźwa.
No co, ty nie wiesz, co to jest?
No nie wiem, co to jest. Co to jest?
Pokémon.
<laughs> Co to jest? No przesadziliście, no. Co to wy? Kameleon. Nie wytrymię, nie. Wychodzę, wychodzę. Kuźwa, kameleon z, kameleon z, ku, z kulą u nogi. Jak to się nazywa?
Alt masz po lewej stronie, od, po prawej stronie od spacji obok.
O, o, kuźwa. Ale jak ładnie narysowany.
Mamyka jesteś? A gdzie jest mamyka?
Nie wiem, gdzieś poszła, daj jej spokój. O, o.
No co? <laughs> No piejdoję te interesy, kuźwa. Firanka, to nie jest firanka, to jest zasłona, oszukiści. <laughs> Oszukiści! Oszukali mnie, kuźwa. Co z tego kupiłam? Kupiłam firankę, da, da, da. Kupiłam firankę.
Co to jest?
Nie wiem.
Ej, czemu mnie wyrzuciło?
A ciebie wyrzuciło?
No, wrzuciło.
No, było utracono połączenie z hostem.
Trądzik, kuźwa! Piejdoję, nie umiem w tą grę komputerową. Boże, nie szalejcie tak tej.
A ja miałam taki piękny rysunek.
<laughs> Ja miałam łatwe. Siemka Krokiet.
To się jeszcze mamy, a nie, nie pokażę się.
Hejo.
A co miałaś?
O, odblokowany i rainbow. Telefon. O, o, o! Eee. O Boże, chyba se żartujecie. Piejdoję te interesy. Jak mam kuźwa to narysować?
Jak? To jak wygracie? To jednak rysujecie na bieżąco?
No, wszyscy w jednym czasie, wiesz?
No.
Aha, czyli następna runda jest teraz.
Tak, tak.
No. To nikt, tego nikt nie zgadnie. <laughs> Kur...
Kuźwa.
<laughs> Przecież tego nikt nie zgadnie!
Ej, co to jest za gra?
Cicho bądź! <laughs> No jak ja to narysować, kuźwa? Piejdoję te interesy. Ja piejdoję, nie. <laughs> Ja piejduję. Nikt tego nie zgadnie. Co jeszcze jest w takim miejscu? Kuźwa. <laughs> Ja pierkur.
To jest w takim miejscu jeszcze. Nie, no, no, no nie, no nie, no nie, no nie, no. Siedem sekund. Bez sensu. Kuźwa kwiatek. <laughs> No przecież bez sensu. <laughs> O, widzę, że tu też ktoś za, za, za.
Co?
Aha.
Hmm. Na K? Tak, kierow...
<laughs>
Jaki kierowca?
Nie wiem.
Ja nie mam zielonego pojęcia.
Może, ale może ktoś nie dokończy.
Kajdanki.
To są kajdanki?
To nie, no.
Tak wyglądają kajdanki? O, to jest chyba tru, trudniejsze tury. Co to jest? Ej, przecież na to... Co? Wy chyba se kuźwa żaru- żartujecie. O, kuźwa, zrzut znowu zrobiłam.
Śni? A śniadanie, no dobra. To było...
Ja te zrzuty, nie? Co ja co narobię? Ej, ale trudne jest. Yy...
<laughs> Aga pisze dopiero. A,
No cicho!
a to słychać, jak ty klawiaturę tam cykasz, no.
Tak? I tylko... To nie ma czasu w ogóle na to, żeby napisać. A co dopiero pomyśleć? Jeszcze przygotowuję do klawiatury. O.
Pięć?
Piejdoję te interesy.
Co?
Jezu! Kuźwa, jak klikłam szybko!
A rzęsa!
Boże! <laughs>
Kurde.
O, bo ja mam ciemno w pokoju, ja nie widzę swojej klawiatury, gdzie mam literki. I zanim... O. Co to jest?
Strażak pożarowy. <laughs>
No. Piejdoję te interesy.
Co to? No przesadzacie, no!
Hej.
Chyba żartujesz, że tak wyglądał.
No większe te tylne koło powinno być chyba, nie?
Nie wiem. Aha.
Aha.
<laughs> Co to kufa jest?
Co to jest? Nie mam zielonego pojęcia.
Bursz! Chyba se kurde żartujesz.
Aha.
Bursztyn z ogonkiem. Bursztyn z ogonkiem. O Boże. <laughs> Co to? A.
Przesanie.
Cicho. Cicho być.
Aga, jedną sekundę przed końcem ci się udało zgadnąć.
Siemka Madzia. No wiem, i by mi nie klikło. Kumasz to? Bo te polskie litery mnie wpieniają. Że nie mogę sam na luzie. Co to?
Co to jest?
Nie?
Para nie pasuje? Aha.
Płeć! No przecież płeć! Ja pieprzę. Ja współczuję. Boże.
Co tu jest? Co tu pisze?
<laughs> Co to jest? Co? A!
Ja nie mam zielonego pojęcia, ty.
O, kuźwa. No przecież ja nie wytrzymię, nie? Jak ja muszę szybko klikać.
A napój! Nie.
<laughs> Nie mogę tak szybko. O.
<laughs> Jak wyskoczyli wszyscy.
Co wy, kuźwa, gracie na pianinie, kuźwa? Plu, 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 kuźwa. Tylko plu, plu. <laughs> Ja pieprzę. <laughs> Kuźwa, na pianinie grają. No przecież nie wytrymię, nie? Skąd wy macie tyle punktów? No i...
Jakie punkty mają? Ja mam osiem tysięcy, znowu jestem przedostatnia. Jak może być piętnaście tysięcy? Pieprzę to! <laughs> Kuźwa, tyczek. O Boże. Nie wiem, jak ja to narysuję, nie? Współczuję sobie. A, jak to narysować? <laughs> Ja pieprzę.
Aga się zapowietrzyła.
<laughs> No! Ja pierkur.
Aga.
Nie wytrzymam, kuźwa. Tej, ale muszę ebnąć jeszcze kolorem, nie? Oj. To musi, to musi być. <laughs> A mnie już brzuch boli, naprawdę. Ja już nie mogę, nie? O, niech tak też będzie. Tu jest moja fantazja. O. O. <laughs> No co, myślicie, że, że zgadnąć można? A, tak, tak.
Ale to nie jest to, Aga.
Jak nie? Tak, to jest to, tylko że takie krótkie.
Musi być inny przód.
Cicho bądź. <laughs> Nie możesz mówić.
Kuźwa.
Aga!
Co? Co chcesz? To jest idealne.
To ja czuję, że tam jakaś podpucha jest.
Ja powiem tak, to jest idealne, nie? Wszyscy by zgadli. Nie, na następny raz po prostu będę, wiecie, blurować.
To nie jest to.
<laughs> O. No weźcie, nie piszcie tak szybko!
Co?
Punkty zabierajcie, kuźwa. Pierdolę te interesy, jak oni szybko zgadują.
O? Co to jest? Aha, wypadł.
<laughs> Haha, wypadek. Jak się mało dostaje, skąd macie tyle punktów? Nie oszukują. Co to kuźwa jest? Dziękuję za follow.
Dla kogo to? A dla ciebie?
Co to jest?
Cyrkiel.
No weźcie, no jak można takie coś narysować, no. Ej, to jest, ja wiem!
No co to jest, Aga? To ty nie wiesz, co to jest?
Jezu, kramla, klamra, <laughs> kramla. No na końcu szczaiłam, no, że to jest kramla. Kramelka, Boże.
Klamerka!
<laughs> Kramelka.
O Boże, jak one się nazywają?
O, nie, nie, nie.
Kramla.
Jak one się nazywają?
Boże, nie.
A, już wiem.
Jak to się pisze? To się nie tak pisze.
Dobra, mam.
Lukrencja, Francjencja, kuźwa. Piejdoje, nie, kramelka. Piejdoje, nie gram w tę grę. Nie gram w tę grę komputerową, kuźwa. Co to jest? Znowu jakiś łoś z czterema nogami.
A, Aga dopiero cyk, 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 cyk.
No nie, to nie jest to!
Aga, widziałeś to kiedyś jelenia w zimie?
Kramelka, kuźwa. Pieprzę te kuźwa, te wszystkie. No poczekajcie, co dwa razy.
Ej, co to było za zwierzę? Bo ja was słyszę szybciej niż widzę.
Co jest?
To był ten, e, Renifer.
O kurwa, Kaśka.
Muszę skończyć! No ty pieprze aparaty, kamerki, kuźwa, nie. Jest za mało czasu, dajcie żyć! No nie, no! Ja się piszę to! Zgadłam? W końcu, kuźwa, pieprze. Ja nie umiem po polsku już pisać, no. Piejdoję te... Zgadnij co...
Kamerki!
<laughs> Była... O, o, what is that? Co to jest? No chyba nie. Kaśka i Edward, wychodzicie, ty też wychodzisz. No.
No nie wiesz, co to jest? Przymruż oczy, Aga, i zobaczysz, co to jest.
No przymrużam, kuźwa, jakiś dinozaur. Jaki pieprzony kasztan! Przecież to zielony dinozaur był!
Oczywiście, że to był kasztan.
Nie, to był...
To był kuźwa kasztan?
No.
To był dinozaur ten zielony, no. <laughs> A wychodzę, kuźwa. <clears throat> Wynik, kurde.
Aga na samym końcu tak.
<laughs> Bo ja nie nadążam, no. Co?
No.
Uff, bez polskich liter w końcu. <laughs> To się tak nie da, nie?
Ja pier- kasztan. Jak tam zwróciłam na dinozaura. No przestańcie! Ja mam ciemno w pokoju, ludzie! Co nie? No poza czasem, co? No kuźwa! No ej! Piejdoję ten interes. No ser poza czasem, no! Ja mam ciemno w pokoju.
Kramelka.
Kramelka, no. Kalmerka. Jak to się mówi po polsku?
Klamerka, kl.
Klamerka, <laughs> jo.
A ty kramelka.
Kramelka.
Kramla. Co to za kramla?
Jestem beznadziejna.
Gramy.
Kra.
O.
<laughs>
Co to?
No chyba to przesadzacie. To nie to!
Gdzie?
No co to jest? Przesadzacie, przesadziliście, kuźwa. Golem z rolem, ja pierdoczę.
O Jezu! A co to M C miałoby być?
Nie wiem. Oszukujecie Edwardy Adamki i kurde Deksisy. Oszukują. Ups, chodź wyszedł.
Chodź, no. Nie chce mu się z nami grać.
O, to i tak już koniec.
On ma już koniec.
Kuźwa, oszukują mnie. K- kramelki. <laughs> Ja pieprzę.